Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny. Dzisiejszy materiał to będzie kontynuacja pierwszej części oraz drugiej części materiału, który przetłumaczyłam. Link do części pierwszej i drugiej znajduje się w opisie tego dzisiejszego materiału. Natomiast jeżeli chodzi o oryginalny materiał, z którego korzystałam do tłumaczenia, to również już wkrótce podam go pod każdym filmikiem, który przetłumaczyłam. Jeżeli chodzi głównie o sam ten oryginalny dokument, czy też materiał, to jeszcze sama nawet nie zapoznałam się w 100% z jego treścią, dlatego dopiero jak sama zapoznam się z jego treścią, to wtedy umieszczę, podlinkuję pod każdym odcinkiem, pod każdą częścią właśnie link do tego oryginalnego materiału w języku angielskim. Ale teraz już będę kontynuować, tak więc taki komentarz dzisiaj będzie do tego, co znalazło się w pierwszej części oraz w drugiej części materiału, między innymi o Arystotelesie Onassis, również o JFK-u. Tak więc to właśnie ten dokument, który teraz jest widoczny na ekranie, jest dokumentem, na którego podstawie przygotowana została przede wszystkim pierwsza część właśnie tego materiału. Natomiast jeżeli chodzi o ten dokument, to był on tak naprawdę wplątany, przykryty innymi dokumentami, przykryty tysiącami innych stron, które zostały odtajnione w związku z zamachem na JFK-a. Tak więc ten konkretny dokument nie dotyczył śmierci czy też zamachu na JFK-a, ale był tak bardzo wygodnie wplątany właśnie w te wszystkie dokumenty. I to właśnie ten dokument stał się taką inspiracją dla Tori Says, której oryginalny materiał właśnie był też również dla mnie inspiracją, żeby przetłumaczyć to. Był inspiracją do zagłębienia się właśnie w ten temat. Tak więc pierwsza część materiału jest tłumaczeniem właśnie tego dokumentu, który widoczny jest teraz na ekranie. Dokument pokazuje, że CIA Zorganizowała sabotaż gospodarczy. Z pewnością nie był to jedyny taki przypadek sabotażu. W tym czasie Stany Zjednoczone przecież nie były w stanie wojny ze Związkiem Radzieckim, a mimo wszystko USA urządziły sabotaż ich dostaw cukru. Statek Stratum Hill był w rzeczywistości własnością innego greckiego potentata, który zmarł zresztą niedawno, jakieś 10 lat temu. I również był Grekiem, a w zasadzie jego firma była spółką zależną statków Onassisa. Tak więc wtedy CIA zażądała wraz z osobami sprawującymi władzę, aby statek Onassisa zatrzymał się w Portoryko, które również było już wtedy terytorium Stanów Zjednoczonych, aby mogli zanieczyścić cukier, który miał przedostać się do Związku Radzieckiego.
Sacrificed her ambition.
Tak więc Onassis w tamtych czasach miał bardzo duże wpływy. Miał takie wpływy, że był w stanie naprawdę pociągać za wiele sznurków i tak naprawdę wszystkich miał w swojej kieszeni. Wiadomo, że w 1942 roku Theodore Roosevelt wydał rozporządzenie wykonawcze o przejęciu banków przedsiębiorstw Prescotta Busha, ojca George'a Busha seniora. A jeżeli ktoś nie orientuje się w tym temacie, to ja również podlinkuję ten materiał, ponieważ jeżeli chodzi o ten temat, również tłumaczyłam artykuł właśnie dotyczący Prescotta Busha.
Playboy.
W tym czasie George Bush senior służył w siłach powietrznych. A teraz zaczyna się tak naprawdę prawdziwa zabawa, dlatego że Onassis zaczął robić naprawdę duże pieniądze na statkach, którymi przemycał tureckie opium do Argentyny. Poruszał się zarówno po strukturach władzy kapitalistycznej, jak i po strukturach władzy komunistycznej. Tak więc czerpał zyski ze wszystkich globalnych szlaków przemytniczych. Miał infrastrukturę transportową również i tutaj ciekawostka, miał taką infrastrukturę transportową, że mogła ona być w stanie przemycać ludzi. A z pewnością znacie operację Paperclip, która też była wspomniana właśnie w tym dokumencie, który podlinkuję o Prescotcie Bushu. Operacja Paperclip, czyli operacja Spinacz. Celem tej operacji było sprowadzenie nazistowskich naukowców do Stanów Zjednoczonych po II wojnie światowej. Ale bardziej mroczna operacja została w rzeczywistości zorganizowana przez elementy OSS i CIA. OSS to Office of Strategic Services, czyli Biuro Usług Strategicznych, to taki prekursor CIA.
Natomiast właśnie jeżeli chodzi o te operacje, które były tutaj bardziej mroczne, to były to operacje, które ułatwiły ucieczkę nazistowskim elitom do Ameryki Południowej. W Ameryce Południowej zresztą do tego dnia istnieje ściśle takie sekretne miejsce, w którym zresztą rodzina Bushów ma prywatne interesy, tak więc dziedzictwo Busha jest kontynuowane. A teraz zaczyna się robić naprawdę interesująco, ponieważ sam Bush senior przyznał, sam powiedział, że był tajnie zaangażowany w CIA już w momencie fiaska w Zatoce Świń. Tak więc było to na długo przed tym, jak objął stanowisko dyrektora CIA w 1976 roku. W materiale o Bushach zresztą, tak jak powiedziałam wcześniej, też o tym wspominam. I co dalej? Otóż natomiast Zatoka Świń na przykład to był plan z kolei Nixona i potem stała się dużym problemem. Gdy JFK i Robert F. Kennedy, prokurator generalny, zdali sobie sprawę, co się naprawdę dzieje i kto rządził, to chcieli sami zrobić z tym porządek, chcieli się temu systemowi przeciwstawić. Zrozumieli, że Siedem Sióstr, czyli Seven Sisters, kartele naftowe, magnaci żeglugi chcieli kontrolować świat. Wdrażali wysoce nieetyczne operacje od 40. lat XX wieku i to dlatego OSS rzekomo zostało zamknięte. W latach 40. Arystoteles Onassis przyjechał do Stanów Zjednoczonych właśnie z tego powodu. Juan Perón rządził wtedy Argentyną, która stała się bezpieczną przystanią dla nazistów, takich jak Mengele, Adolf Eichmann, a nawet Adolf Hitler. To też tę historię na pewno już słyszeliście. Infrastruktura umożliwiająca takie właśnie ucieczki z Berlina do właśnie Argentyny istniała dzięki Arystotelesowi Onassisowi jako tutaj królowi oceanów. Powróćmy może na chwilę do okresu poprzedzającego zamach na JFK-a. Joseph Kennedy był ambasadorem USA w Wielkiej Brytanii i patriarchem dynastii Kennedych. Był bezwzględnym strategiem i dążył do zapewnienia prezydentury swojemu synowi Johnowi F. Kennedy'emu. W epoce poprohibicyjnej związał się z takimi właśnie wielkimi nazwiskami jak Rockefellerowie, Meyer Lansky czy Arystoteles Onassis. Onassis był głęboko osadzony w nielegalnym handlu, od broni po ropę naftową i heroinę. Uznał, że Joseph Kennedy mógł być dla niego użytecznym partnerem amerykańskiego establishmentu. W połowie lat 50. zawarto umowę właśnie z Onassisem, na podstawie której Onassis zobowiązał się do pełnego wsparcia finansowego i logistycznego dla kampanii JFK-a. W zamian za to klan Kennedych miał służyć interesom syndykatów, które wprowadziły ich na wysokie stanowiska, szczególnie w odniesieniu do zagranicznych operacji kierowanych przez CIA. Mieli służyć monopolowi naftowemu i mieli chronić powiązanych z mafią przedsięwzięć biznesowych. Chronić interesów takich ludzi jak na przykład Jimmy Hoffa, który zaangażowany był w przestępczość zorganizowaną. Umowa została załatwiona dzięki wspólnym kontaktom w świecie wywiadu i mafii. Onassis, rzekomo sekretnie kontrolujący działania Howarda Hughesa, był ważną postacią. W materiale był wątek dotyczący porwania Howarda Hughesa, jeżeli pamiętacie, i powróćmy do tego na moment. Otóż Howard Hughes został rzekomo porwany w 1957 roku. Rzekomo, dlatego że nikt nigdy tego otwarcie nie potwierdził, nie przyznał. Na jego miejsce podstawiono dublera. I tak oto Arystoteles Onassis przejął kontrolę nad jego kasynami i nad innym jego kapitałem. W 1973 roku syn Arystotelesa Onassisa, Aleksander Onassis, który miał wtedy 24 lata, wsiadł do samolotu i podczas startu samolot uległ awarii. I wtedy Aleksander Onassis zginął. Podobnie, jak pamiętacie, było w przypadku JFK Juniora, który też miał wypadek samolotowy. Howard Hughes został odnaleziony na wyspie Scorpios przez Jackie Onassis pod koniec 1974 roku. Przypadkowo. 15 marca natomiast 1975 roku Arystoteles Onassis zmarł, a 5 kwietnia 1976 roku świat usłyszał, że Howard Hughes nie żyje. Wobec oficjalnych doniesień podróżował ze swojego penthouse'u w Acapulco do szpitala w Houston i podczas tej podróży zmarł na niewydolność nerek. Jackie Onassis też była strategiczna w swoich działaniach. Ona chciała zostać dziennikarką W Nowym Jorku powiedzieli jej, że dziennikarstwo to nie jest zawód dla niej. Wylądowała ostatecznie w Waszyngtonie i tam została przechwycona. Rok później wyszła za Johna F. Kennedy'ego, a po zamachu na JFK'a weszła do Air Force One, żeby się przebrać, ale została poinstruowana, żeby zostać w zakrwawionej sukience, ponieważ widok wdowy w zakrwawionej sukience miał wywrzeć ogromne wrażenie na ludziach. Ale Jackie wiedziała o zamachu. To byli ludzie bardzo wpływowi. To cała siatka wpływów. Zresztą teraz mamy taką samą siatkę, jeżeli nie większą. Mamy chociażby Hillary Clinton czy Nancy Pelosi. Mnóstwo ludzi, którzy są w bagnie Deep State. To są ludzie, którzy mogą się pozbyć wszystkich, jeżeli tylko chcą, jeżeli tylko ktoś jest dla nich niewygodny. Zresztą wystarczy popatrzeć na listę ludzi, których chociażby znała Hillary Clinton, którzy z niewyjaśnionych powodów popełnili samobójstwo, oczywiście w cudzysłowie. To ludzie, ta cała siatka, to są ludzie, którzy są zdolni do wszystkiego. Oni zabijali prezydentów, oni obalali rządy, które im nie pasowały. To ludzie, którzy kradli i cały czas kradną, którzy zabijają, karmią nas narkotykami i okradają. Tak więc to jest naprawdę ogromna sieć. Działają władzą, której nie można zrozumieć. Mogą sprawić, że znikniemy za pstryknięciem palca. Tak więc taka cała sytuacja, która teraz ma miejsce w Białym Domu, kiedy mamy Donalda Trumpa, no teraz jest podobnie, tylko że miejmy nadzieję, że Donaldowi Trumpowi się uda. Natomiast Joseph Kennedy chciał, żeby ten klan Kennedy wspiął się na sam szczyt. To Joseph Kennedy, ojciec JFK'a, przedstawił Jackie Arystotelesowi Onassisowi. Po śmierci jego syna tak naprawdę rzucił ją w ramiona Onassisa. Joseph Kennedy również kontrolował jej pieniądze, kontrolował pieniądze Jackie Kennedy. A śmierć Aleksandra Onassisa, syna Arystotelesa, była bardzo podobna do śmierci JFK Juniora. I teraz, tak jak powiedziałam, Donald Trump robi dokładnie to samo, co JFK. Walczy z systemem. Niestety wiele ludzi tego nie widzi, ale trudno się dziwić. W sumie kilkadziesiąt lat temu być może też ludzie tego nie dostrzegali, że JFK próbował z systemem walczyć. Może dla niektórych to wygląda jak gra, w jakieś gierki, albo jak, że po prostu sprawia wrażenie, jakby partycypował w tych zasadach gry przedstawionych przez Deep State. Ale musimy sobie zdać sprawę z tego, że to jest naprawdę ogromny system i ogromna siatka. Bagno jest głębokie, bardzo często zresztą Donald Trump o tym mówił. Tak więc miejmy nadzieję, że wszystko będzie się dobrze tutaj toczyć i że wszystko idzie według planu. Bagno jest głębokie i dla tych ludzi wszystkich, którzy mówią, że dlaczego Trump nie postąpił w taki sposób, dlaczego Trump postąpił w inny sposób. Naprawdę trzeba sobie zdać z tego sprawę, jak to są potężni ludzie, jak to jest ogromna siatka. Jest to praktycznie
President worked in an apocalyptic
siatka zorganizowanej przestępczości, z którą jeden człowiek jest to praktycznie prawie niemożliwe, żeby sobie dał radę.
metal place of.
Ale to może sobie już zostawimy jeszcze być może na czwartą część, jeżeli będzie coś ciekawego do dodania. Na dzisiejszy dzień, na trzecią część to już wystarczająco materiału. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i oczywiście zapraszam do obejrzenia części pierwszej i części drugiej, jeżeli jeszcze nie mieliście do tego okazji. Pozdrawiam i do następnego razu.